Stworzycielu, Duchu przyjdź, nawiedź dusz wiernych Tobie krąg, niebieską łaskę zesłać racz, sercom, co dziełem są Twych rąk.
Pocieszycielem jesteś zwan i najwyższego Boga dar.
Tyś namaszczeniem naszych dusz, zdrój żywy miłość ognia żar.
Ty darzysz łaską siedemkroć, pomoc prawicy Ojca masz.
Przez Boga obiecany nam, mową wzbogacasz język nasz.
Światłem rozjaśnij naszą myśl, w serca nam miłość świętą wlej.
I wątłą słabość naszych ciał pokrzep stałością mocy Twej.
Nieprzyjaciela odpędź w dal i Twym pokojem obdarz wraz.
Niech w drodze za przewodem Twym miniemy zło, co kusi nas.
Daj nam przez Ciebie Ojca znać, daj, by i Syn poznany był.
I Ciebie jedno tchnienie dwóch, niech wyznajemy z wszystkich sił.
Niech Bogu Ojcu chwała brzmi, Synowi, który z martwych wstał.
I temu, co pociesza nas, niech hołd wieczystych płynie chwał. Amen.
Wielka Boga Człowieka Matko, Bogu Rodzico Dziewico, Bogiem sławiona Maryjo, Królowo Świata i Polski Królowo. Gdy upływają kolejne dni od radosnego dnia, w którym zostałaś Królową Polski, oto my, dzieci narodu polskiego i Twoje dzieci, krew z krwi przodków naszych, stajemy znów przed Tobą pełni tych samych uczuć, miłości i nadziei, jakie ożywiały ongiś ojców naszych. My, biskupi polscy i królewskie kapłaństwo, lud nabyty zbawczą krwią Syna Twojego, przychodzimy, Maryjo, znów do tronu Twego, pośredniczko łask wszelkich, Matko miłosierdzia i wszelkiego pocieszenia. Przynosimy do stóp Twoich niepokalanych całe wieki naszej wierności Bogu i Kościołowi Chrystusowemu, wieki wierności szczytnemu posłannictwu narodu omytego w wodach Chrztu Świętego. Składamy u stóp Twoich siebie samych i wszystko, co mamy, rodziny nasze, świątynie i domostwa, zagony polne i warsztaty pracy, pługi, młoty i pióra, wszystkie wysiłki myśli naszej, drgnienia serc i porywy woli. Stajemy przed Tobą pełni wdzięczności, żeś była nam dziewicą wspomożycielką wśród straszliwych klęsk tylu potopów. Stajemy przed Tobą pełni skruchy w poczuciu winy, że dotąd nie wykonaliśmy ślubów i przyrzeczeń ojców naszych. Spojrzyj na nas, Pani łaskawa, okiem miłosierdzia Twego i wysłuchaj potężnych głosów, które zgodnym chórem rwą się ku Tobie z głębi serc wielomilionowych zastępów oddanego Ci ludu Bożego. Królowo Polski, odnawiamy dziś śluby przodków naszych i Ciebie za patronkę naszą i za królową narodu polskiego uznajemy. Zarówno siebie samych, jak i wszystkie ziemie polskie i wszystek lud polecamy Twojej szczególnej opiece i obronie. Wzywamy pokornie pomocy i miłosierdzia w walce o dochowanie wierności Bogu, krzyżowi Ewangelii, Kościołowi Świętemu i Jego pasterzom, Ojczyźnie naszej świętej, chrześcijańskiej przedniej straży, poświęconej Twojemu sercu niepokalanemu i sercu Syna Twego. Pomnij, Matko Dziewico, przed obliczem Boga na oddany Tobie naród, który pragnie nadal pozostać królestwem Twoim pod opieką najlepszego Ojca wszystkich narodów ziemi. Przyrzekamy uczynić wszystko, co leży w naszej mocy, aby Polska była rzeczywistym królestwem Twoim i Twojego Syna, poddanym całkowicie pod Twoje panowanie w życiu naszym osobistym, rodzinnym, narodowym i społecznym. Wołajmy wszyscy.
Matko łaski Bożej, przyrzekamy Ci strzec w każdej duszy polskiej daru łaski jako źródła Bożego życia. Pragniemy, aby każdy z nas żył w łasce uświęcającej i był świątynią Boga, aby cały naród żył bez grzechu ciężkiego, aby stał się domem Bożym i bramą niebios dla pokoleń wędrujących poprzez polską ziemię pod przewodem Kościoła katolickiego do Ojczyzny wiecznej. Wołajmy wszyscy. Święta Boża Rodzicielko i Matko Dobrej Rady, przyrzekamy Ci z oczyma utkwionymi w żłóbek betlejemski, że odtąd wszyscy staniemy na straży budzącego się życia. Walczyć będziemy w obronie każdego dziecka i każdej kołyski równie mężnie, jak ojcowie nasi walczyli o byt i wolność narodu, płacąc obficie krwią własną. Gotowi jesteśmy raczej śmierć ponieść, aniżeli śmierć zadać bezbronnym. Dar życia uważać będziemy za największą łaskę Ojca wszelkiego życia i za najcenniejszy skarb narodu. Wołajmy wszyscy. Matko Chrystusowa i Domie Złoty, przyrzekamy Ci stać na straży nierozerwalności małżeństwa, bronić godności kobiety, czuwać na progu ogniska domowego, aby przy nim życie Polaków było bezpieczne. Przyrzekamy Ci umacniać w rodzinach królowanie Syna Twego, Jezusa Chrystusa, bronić czci imienia Bożego, wszczepiać w umysły i serca dzieci i młodzieży ducha Ewangelii i miłości ku Tobie, strzec prawa Bożego, obyczajów chrześcijańskich i ojczystych. Przyrzekamy Ci wychować młode pokolenie w wierności Chrystusowi, bronić je przed bezbożnictwem i zepsuciem i otoczyć czujną opieką rodzicielską. Wołajmy wszyscy. Zwierciadło sprawiedliwości, wsłuchując się w odwieczne tęsknoty narodu, przyrzekamy Ci kroczyć za słońcem sprawiedliwości, Chrystusem Bogiem naszym. Przyrzekamy usilnie pracować nad tym, aby w ojczyźnie naszej wszystkie dzieci narodu żyły w miłości i sprawiedliwości, w zgodzie i pokoju, aby wśród nas nie było nienawiści, przemocy i wyzysku. Przyrzekamy dzielić się między sobą ochotnie plonami ziemi i owocami pracy, aby pod wspólnym dachem domostwa naszego nie było głodnych, bezdomnych i płaczących. Wołajmy wszyscy.
Zwycięska Pani Jasnogórska, przyrzekamy stoczyć pod Twoim sztandarem najświętszy i najcięższy bój z naszymi wadami narodowymi. Przyrzekamy wypowiedzieć walkę lenistwu i lekkomyślności, marnotrawstwu, pijaństwu i rozwiązłości. Przyrzekamy zdobywać cnoty wierności i sumienności, pracowitości i oszczędności, wyrzeczenia się siebie i wzajemnego poszanowania, miłości i sprawiedliwości społecznej. Wołajmy wszyscy. Królowo Polski, ponawiamy śluby ojców naszych i przyrzekamy, że z wielką usilnością umacniać i szerzyć będziemy w sercach naszych i w polskiej ziemi cześć Twoją i nabożeństwo do Ciebie, Bogu Rodzico Dziewico, sławiona w tylu świątyniach naszych, a szczególnie w Twej jasnogórskiej stolicy. Oddajemy Tobie szczególnym aktem miłości każdy polski dom i każde polskie serce, aby chwała Twoja nie ustawała w ustach naszych dnia każdego, a zwłaszcza w dni Twoich świąt. Przyrzekamy iść w ślady Twoich cnót, Matko Dziewico i Panno Wierna, i z Twoją pomocą wprowadzać w życie nasze przyrzeczenia. Wołajmy wszyscy. W wykonaniu tych przyrzeczeń widzimy żywe wotum narodu milsze Ci od granitów i brązów. Niech nas zobowiązują do godnego przygotowania serc naszych na kolejne tysiąclecie chrześcijaństwa Polski. Chcemy pamiętać o tym, że Ty pierwsza wyśpiewałaś narodom hymn wyzwolenia z niewoli grzechu, że Ty pierwsza stanęłaś wobec maluczkich i łaknących i okazałaś światu słońce sprawiedliwości Chrystusa, Boga naszego. Chcemy pamiętać o tym, że Ty jesteś matką naszej drogi, prawdy i życia, że w Twoim obliczu macierzyńskim najpewniej rozpoznajemy Syna Twojego, ku któremu nas wiedziesz niezawodną dłonią. Przyjm nasze przyrzeczenia, umocnij je w sercach naszych i złóż przed oblicze Boga w Trójcy Świętej jedynego. W Twoje dłonie składamy naszą przeszłość i przyszłość, całe nasze życie narodowe i społeczne, Kościół Syna Twego i wszystko, co miłujemy w Bogu. Prowadź nas poprzez poddaną Ci ziemię polską do bram Ojczyzny Niebieskiej, a na progu nowego życia sama okaż nam Jezusa, błogosławiony owoc żywota Twojego. Amen.
Jak szczęśliwa Polska cała.
Nasz płaszczem jej okryty.
O Polska, o Pani nasza,
I nasza Częstochowska, Matko Boska,
Matko Boska, Królowo Polska,
o Pani nasza Częstochowska.
w Częstochowie tron swój wzniosła,
Wielka można i wyniosła,
lecz najczulsza z matek ziemi.
cierpi razem z dziećmi swymi.
Matko Boska, Królowo Polska, o Pani nasza,
O Pani nasza Częstochowska,
Matko Boska, Królowo Polska, o Pani nasza,
Częstochowska,
Tyś cudami zajaśniała
swoje serce nam oddała.
ludu Polski dziecię drogie.
Masz tu matkę szczęście błogie.
Matko Boska, Królowo Polska,
O Pani nasza Częstochowska,
Matko Boska, Królowo Polska.
o Pani nasza Częstochowska.
I razem z prymasem tysiąclecia Stefanem Kardynałem Wyszyńskim oddajmy samych siebie Najświętszej Maryi Pannie w macierzyńską niewolę miłości za wolność Kościoła w Polsce i na świecie. Matko Boża, Niepokalana Maryjo, wszystkie modlitwy i prace, radości i cierpienia, wszystko, czym jestem i co posiadam, ochotnym sercem oddaję się Tobie w macierzyńską niewolę miłości. Pozostawiam Ci zupełną swobodę.
Chcę odtąd wszystko czynić z Tobą, przez Ciebie i dla Ciebie. Spraw więc, wspomożycielko wiernych, aby moja rodzina, parafia i cała ojczyzna
Maryjo, Królowo Polski,
Maryjo, Królowo Polski,
jestem przy Tobie, pamiętam.
Jestem przy Tobie, czuwam.
Jestem przy Tobie, pamiętam. Jestem przy Tobie, czuwam.
Maryjo, Królowo Polski,
Maryjo, Królowo Polski,
jestem przy Tobie, pamiętam. Jestem przy Tobie, czuwam. Jestem przy Tobie,
Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam.
W czasie kazania księdza Macieja, który jest bratem pana Tadeusza, taka myśl mnie przyszła z historii, że kiedyś moi znajomi pytali mnie, a nie, coś tam rozmawiamy, więc mówię, a bo ja już jestem stary. A ile masz lat? Czterdzieści. Ono to sporo. Panie Tadeuszu, nade wszystko bardzo serdecznie proszę przyjąć i serdeczne życzenia, i gratulacje, dlatego że to już jest bardzo wspaniały wynik, sześćdziesiątka.
I jednocześnie życzymy również tego, aby zawsze Pan był pełen mocy Ducha Świętego, żeby gorliwie wypełniać, no właśnie, swoje zadania męża, najpierw syna, męża, ojca. I tu patrzę, że Grzegorz biega już z pociechami swoimi również i dziadka, bo to są bardzo, bardzo poważne zadania, tak jak słyszeliśmy w ślubach jasnogórskich, przyrzeczenie, że będziemy wychowywać dzieci i młodzież w duchu Ewangelii. I oby nigdy nie zabrakło sił i chęci do tego, żeby tą misję Chrystusową w swoim życiu wypełniać. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki. Gdy śliczna Panna syna kołysała, z wielkim weselem tak jemu śpiewała. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko. Li, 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 laj, śliczne panią. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko. Li, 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 laj, śliczne panią. Wszystko stworzenie śpiewaj Panu swemu, pomóż radości wielkiej sercu memu. Li, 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 laj, wielki królewicu. Li, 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 laj, niebieski dziedzicu. Li, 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 laj, wielki królewicu. Li, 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 laj, niebieski dziedzicu.